Matki. Nawet jak się je nie kocha, to powinniśmy przynajmniej je szanować. Za poświęcony nam czas, za trud wychowania, za to, że często jesteśmy niewdzięczni. A mimo to ona nas dalej kocha. Matka Ziemia. Narodziła się ponad 4 miliardy lat temu. Wnet zaczęła rodzić swoje dzieci. Małe mchy i porosty, które dawały możliwość życia innym, bardziej skomplikowanym roślinom. Trawy, kwiaty, drzewa. Nastał potem czas na bardziej rozwinięte formy. Ryby, gady, w końcu i ludzie, najdoskonalsze dzieci Matki Ziemi. Człowiek, którego matka pokochała najbardziej ze swych dzieci, pozwoliła mu się nią żywić, pozwoliła zabijać dla pożywienia inne swe dzieci. Była to miłość ze wzajemnością. Wykorzystywaliśmy te zasoby godnie i dobrze, nadal z szacunkiem do mamy. Lecz przyszedł nagle taki dziwny czas. Czas mroku. Nie było już dla nas żadnej świętości. Okradaliśmy naszą matkę ze wszelkiej godności. Wystawialiśmy na pośmiewisko. No bo co ona nas obchodzi? Przecież ona jest już stara, nikomu niepotrzebna. Zaczęliśmy niszczyć piękno, niszczyć to, czym mieliśmy się opiekować. Ale matka nie jest mściwa. Znosi kolejne siarczyste policzki wymierzone wprost w jej twarz. Twarz już wystarczająco zbrukaną. Zbyt zniszczoną, by choćby zapłakać, by choćby prosić o łaskę. Zamiast pięknych słów do niej wysyłamy jej tony spalin, freonów. Ale co nas to obchodzi? Nas przecież to nie dotyczy. To sprawa wyłącznie jej, brzydkiej, starej kuli. Przecież to my jesteśmy panami tutaj. Sami ustalamy reguły, sami tworzymy jej dziurę w sercu. Dziurę w skórze, przez które bije do nas coraz bardziej słońce. Ale nie, to nie są promyki nadziei. To są nieme krzyki rozpaczy, jęczenie z bólu. Zamiast kwiatków na 22 kwietnia, w dzień naszej matki, <laughs> wolimy jej dawać śmieci. Szkło. To przecież nic. Rozkłada się tylko ponad 4000 lat. Plastik. Przecież to takie piękne, kolorowe. Na pewno nic się nie stanie. Jeśli akurat gdzieś na skórze mamy zostawimy coś, co rozkłada się od 100 do 1000 lat.
Może czasami zlitujemy się nad mamą i zamiast jakichś ciężkostrawnych posiłków zaserwujemy jej lekkostrawną przystawkę. Może papier rozkładający się tylko 6 miesięcy. A może podaruję jej coś cenniejszego. Coś, co jednak pozostanie jej na dłużej. Piękny naszyjnik z metalu, a może zegarek z metalu. Nieważne co. Byle był metal. Tak piękna pamiątka zostanie jej przez 10 lat. Jedz, pij, żuj, rozkładaj się 5 lat. To też piękne zaznaczenie naszej obecności. Byłeś na rybach i trochę żyłki niepotrzebnie ci zostało? Co ci szkodzi? Podaruj matce. Wprowadź jej do krwiobiegu, żeby przy okazji stworzyć pułapkę dla twoich braci ze skrzelami na blisko 600 lat. To, czy nasza matka wytrzyma te tortury, nie jest pewne. Tylko w naszych rękach jest szansa na zmianę. Szansa na lepsze jutro. Wykorzystajmy je dobrze.